Witajcie w kolejnym odcinku yy, Tajemniczego Ogrodu. Jak widzieliście po cutscence, nasza Güneş yy, była w tej pięknej sukni, którą zaraz jej zmienię. Yy, na inauguracji, yy, czy jakby to ładnie określić, powiedzmy na takiej imprezie u Vlada Strauda, która zamieniła się trochę o walkę o władzę, która teoretycznie powinna należeć do Raula, ale jako że mamy też Azraela, który jest starszy od Raula, to Vlad podjął decyzję, że po prostu y, odda władzę temu, który na nią będzie zasługiwał. A jako że mamy Raula, mamy Azraela i Güneş jako osoby z szlachetnych rodów, to w tym wypadku, no widać po minie, y, to nie było jej marzenie. Ja chciałaby sobie tutaj spokojnie, że tak powiem, żyć.
A jak widzicie, oprócz, że słońce ją pali, to po prostu ma taką minę, jakby chciała powiedzieć: ja nie chcę tej władzy, bo wiem, jak to pachnie. No a co zrobić? Natomiast zaraz zajrzymy, jak tam Serafin. Ja tutaj właśnie zmienię jej strój na taki, powiedzmy, zwyczajny. Mm, ja bym chciała cię wysłać. Okay, muszę tu jeszcze jedną rzecz zrobić, której nie zrobiłam wcześniej. I okej, no do... Sprzedając to krzesło nam trochę tutaj padnie grosza. Natomiast ja bym chciała po prostu, że tak powiem, a tutaj chyba coś się spajczyło wcześniej, więc my tu zmienimy na takie <coughs> to. Nie mamy jeszcze Stream Decka, więc kiedyś może się go dorobię. Natomiast tutaj jeszcze bym chciała tą lampę zostawię, ale chcę tutaj jeszcze, no trochę powiedzmy zarobili przez sprzedaż y, starych rzeczy, więc powiedzmy no mają y, swój hajs. Y, a tu właśnie zmienię chyba we wszystkich na taki, a to miało być we wszystkich taka biel i neutralny kolor i te automatyczne. Ok. Tu zmienisz strój i pójdziesz tutaj sobie ogarniać. Stwórz kompozycję lwia paszcza z skłonnością do różu. Zobaczę zaraz, gdzie jest nasz Mlekrzak, też jest tutaj na tych, więc ty idziesz do domu. A ty natomiast zmień sobie strój. Może na taki.
Uh, aha.
I ja bym chciała, żebyś się tu może... Hmm, co by tu mogłabym dla niej teraz zrobić, bo to nie jest godzina na przykład dla wampirów. Tu kogo mamy? Yy, coś nam ucieka. Yy, Hoapili. Może niekoniecznie. A ktoś, jakieś dziecko do ciebie podeszło. A może bym nie chciała tego. Natomiast tutaj, o, jak widzicie, trochę zmieniłam wygląd, w sensie mm, włosy. Ostatnio y, wracam do Maxis Match włosów. Tu kogo mamy? Y, o, może z tym panem się zapoznamy. Y, kurtuazyjne przywitanie. Niech się, widzę, że jest spięty, więc może go uspokoimy trochę, a za chwilę pójdziemy do naszego domu. Wiecie, żeby się tak zapoznać z ludźmi. I to usuniemy.
So so.
A to może za chwilę.
Shambo, Tarbe, Chabadang.
Mm, porozmawiaj o pochmurnej pogodzie.
Uh,
Yy, przeproś.
Bastora. <laughs>
Laura Hadish.
Aha, to będziesz teraz tak tyłu, od tyłu do niego gadać. Mm, dobra. A,
Swinkaplonich. Jaja Sinosa.
narzekaj na pochmurną pogodę.
Moomba.
Narzekaj na problemy.
Larkum.
Mm.
Oh.
Okej. Yy, spróbuj pocieszyć. Może go pocieszymy. Chociaż yy, Melksiak nam proponował, żebyśmy z Calebem się zapoznali. Yy, masz, yy, Serafin nie może się oprzeć wrażeniu, że to miejsce jest nieco nawiedzone.
Huh? Simbador? Oh.
Okej, sobie pokrzyczeli. Ale ja bym chciała, żebyś tutaj usunął... A, jest zbyt przerażona, no to wyślemy cię do łazienki w takim razie. Tu jest kibelek. Natomiast Melekszacha wyślemy tutaj, żeby usunął wszystkie dziwne pierdółki. Tak, nie chciałam tego na przyspieszeniu robić. A jeszcze tutaj jest jeden. I pogadasz sobie za chwilę z
Kalu.
Güneş, która po prostu jest no nie zadowolona z obecnej sytuacji, ale też chciałaby porozmawiać o tym z Melkszachem, który jako tako podrzucił tą propozycję, żeby... O, to nam się udało. Zobaczę, czy gdzieś tu jeszcze w pobliżu są jakieś pierdółki. Ale tu był, tu był. Natomiast ty będziesz chciał pogadać tutaj z swoją dziewczyną. Na pewno nie będziesz prosił o przemianę. To, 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 co nie. Ale o, yy, rozmawiaj o stylach tańca. Yy, może schlebiaj jej. Takich bardzo, powiedzmy, miłych yy, takich... Yy, kurczę. Yy, co tu jeszcze chciałam? O, dyskutuj o istnieniu wampirów i może coś z romantycznych. Niech tutaj, o, pochwal wygląd. Pójdziesz do domu, a nie do y, tego. Y, co się nazywa? Y, o, y, chciałam powiedzieć nie do szklarni, ale to nie jest szklarnia, to jest powiedzmy taka przybudówka. Natomiast y, ty będziesz chciała mu narzekać na światło słoneczne.
Shibby Brange. Grange. Orga toe.
Oraz może
Ah.
Ah.
yy, obejmij, yy, plotkuj,
<laughs> Wobi. Meb.
Whoa.
Zarpy.
yy, zapytaj, jak minął dzień.
Ugh.
Chew. Kuzip.
Oh, Zombo.
Natomiast my jeszcze wyślemy tutaj, a ona poszła spać. Właściwie się boi. Yy, no dobra, to spróbujemy. A, ja to tylko tak spróbuję, tak sen jednak spróbować. Natomiast wrócimy
Godoy.
Oh, and Fora.
tutaj i pochwal szczerze
Shilo Panive Bima.
Hana Kletz.
oraz yy,
Binfahab?
Oh, <laughs> Fina.
Uh-huh.
yy,
<laughs>
Oh.
pochwal humor, a właściwie tam było chyba popraw humor.
<laughs> It's Shu Pajiv.
Yy,
Freen. <laughs> Dabishi Slekum.
Murph.
yy, spytaj o romantyczne zainteresowania
Kenkuya. Flish Hando.
Oh, <laughs> Narfa.
i może jeszcze
Slaboom. <laughs> Oh.
pocałuj. Mm, zapytaj, jak minął dzień.
Ah.
Niech sobie po prostu porozmawiają
Uh, Gorba.
Oh.
mm, ogólnie.
<laughs> Mobsy.
I coś tu jeszcze chciałam.
Uh-huh. Uh-huh.
O, wyznać zauroczenie.
Dilish Pashma.
Że jednak mimo wszystko chciałaby z nim być niż yy, powiedzmy wychodzić za mąż za jakiegoś innego mężczyznę, na przykład wampira.
Falaru. Uh. Doba.
Whoa. Whoa.
A on twierdzi, że no niekoniecznie jeszcze to, że ich związek jest jeszcze no taki niepewny w obecnej sytuacji. Yy, a może o, zrobimy pochwal wygląd i z przyjaznych im trochę nabijemy przyjaznych relacji. Yy, dyskutuj o istnieniu wampirów, no bo no jednak wie coś o tych wampirach. I tu tak z przyjaznych jeszcze chciałam yy, dzielą się wiedzą wampirzą, żadnych flirtów.
Exenoi Zox?
<laughs>
Wasusa!
Yy, wspomnij
Fliss Forb.
Oh, Zombo.
bezinteresowną hojność.
Yumba Sturm.
Yimbu.
Aha.
<laughs> Oh, Winu.
Koiba. Oh.
Ah.
No trochę im powiedzmy to nie wychodzi.
Steve Charso Denoy.
Piguna.
Flagisi.
Oh, Pimpini.
Yeah.
Mm, dobrze, może prężysz muskuły.
Orna Chutsoba Grabe.
You're big.
Quifta.
Narba.
Yy,
Guido. Ho ho.
Oh, <laughs> Punish.
no dobra, to damy ci odpocząć, może yy,
Huh. Uh, uh-huh. Huh.
przeprowadź ceremonię,
Daba.
Uh-huh.
natomiast ty będziesz chciała sobie tutaj dokończyć yy, robienie, a może sprzedać ją.
Sochi.
To jeszcze zasiejesz chryzantemę. Yy, jak również tutaj tak spojrzę, co, co ma chryzantemę, a jeszcze wejdę do wyposażenia. Aha, nie ma nic takiego. Um, Może kupimy nasiona, ale... Kwiatów. Zobaczymy, co nam wylosuje i spróbujemy to zasiać. Natomiast ty, Mylekrzak, poszły... A, tu jesteś. No miałeś niezręczne spotkanie, ale no... Nie ty pierwszy, nie ostatni. Mm, może stokrotka, ale stokrotka jest chyba na wiosnę dopiero. Ale ją posiejemy, a przynajmniej spróbujemy ją zasiać. Patrzę, gdzie ona... A tu miałam jeszcze te skasować. A już słyszę, że jakieś te skasujemy, bo mimo wszystko nie chcę, żeby biedna Güneş co chwilę nam cierpiała. Hmm, Patrzę, czy gdzieś jeszcze mamy. Okej, nie pójdziecie na harce. A ty tutaj... No niezręczne yy, spotkanie. A ty będziesz się nie mogła... Yy, chciałam powiedzieć, nie możesz się zdecydować, czy iść spać, czy nie. Ale okej, ukryj się przed wszystkimi. Ty na przykład jesteś zmęczony.
Shishitwa.
Więc ja bym chciała, żebyś się położył.
Huh?
Ale może zanim się położysz, to po prostu przeprosisz lub coś w tym stylu. E, więc wybierzemy, spróbuj ją pocieszyć. E, I jeszcze wybierzemy e, pochwal wygląd.
Kubia.
A, niewygodne. A ty coś tutaj się stresujesz. A, poszłaś do kuchni w panice i teraz patrzę, czy gdzieś tutaj są jakieś dziwne rzeczy, ale widzę, że nie. My ich za chwilę wyślemy do y, bliźniąt Batora.
Oh, Nakafaya. Ooh.
A co, nie możesz przejść? No nie mówcie, że kurczę, tak <laughs> zmieniam im tutaj te drzwi i teraz widzę, że nie mogą przejść. No nie na moim, że tak powiem, nie dzisiaj. Będę, widzę, że muszę trochę rzeczy po prostu pozmienić, żeby im tutaj było funkcjonalnie. Chyba że mam zablokowane drzwi, ale staram, że tego nie miałam zablokowanego. Może tutaj nie przejść.
Gdzie ty teraz idziesz? Ty idziesz spać. Natomiast gdybyś chciała tutaj na pewno z nim porozmawiać. Okej.
Ravuda, Nibnub, Luna Sagisharao, huh?
No dobra. A, motywujesz siebie.
Finva, Wisub, Garnoush, Haspa, Monzo,
Więc widzę, że tutaj ma głodne i tak dalej. Natomiast ja bym chciała je zabrać i tak
oh, Polo.
nie chować się pod kocem. My idziemy do bliźniąt Batore, niech się Melkszar nam wyśpi. Zobaczymy, jak tam nam wyjdzie. Jak zauważyliście, jesteśmy u bliźniąt Batore. Na pewno chciałabym, żeby tutaj nam nasza Güneş się napiła trochę plazmy. Natomiast ty porozmawiasz tutaj z Calebem. Przez to powitanie.
Mm.
Ah, a flush. <laughs>
So.
Trochę go poznamy, że tak powiem.
Come bippin' boy. Meshka.
Zapytaj, jak minął dzień, jak również ucałuj dłonie, chociaż nie wiem, czy to wyjdzie akurat.
Sploif Kinar. Pando Chris. <laughs> Muchi Peaches and Feast.
Wręcz róże.
Oh.
Flee Mon.
I o, rozmawia o zmianach w sąsiedztwie.
Bobanef? Ooh, Kidepta.
I sobie tak powiedzmy pogadają na spokojnie.
Arvishu.
Uh.
Pochwal dom. No widać, że akurat
Yes, Sonar.
Vadish.
Caleb jest powiedzmy takim typem, który
<laughs> Oh. Whoa ho ho!
Suna.
może się zakochać.
<laughs>
Może spróbujemy jeszcze flirtuj.
Whoa!
Ooh.
No tak.
Oh yeah.
Y
Sue. <laughs>
Bisa Sway.
Uh-huh.
Clavorva Pendola.
mm, tu jeszcze z, y, pochwal wygląd.
Becky Well.
No Bob.
Huh?
Mm, rozmawiaj o zainteresowaniach.
Fush, Benorf.
Oh. <laughs> Vadish.
Jak również y, pokaż zdjęcie.
Mm.
Oh.
No nie wiem, czy uda się nam to na dworze zrobić,
Sul Sul.
Yay, boo, crew.
ale jakby się udało, to byłoby fajnie.
Ah, Suta.
Obejmij.
Varik Poshima?
<laughs>
Oh, Tinquil.
O, może pierwszy pocałunek. Spróbujemy.
Delish Beshna.
Oh, Yibs.
Uh, oh.
Natomiast ją wyślemy chyba do domu.
<laughs> Oh, Neeps, wow.
<laughs> Bodazoi.
Niech to powiedzmy będzie bardziej dzień naszej
Dead, dead.
Oh.
y, Serafin.
Ooh, Kaba Dizi Inja.
Y, wyznaj zauroczenie.
Oh, ho, ho, ho. <laughs> Oh, Cardul.
Mm. Widać, że dobrze się dogadują ze sobą Caleb i Serafin.
Oh, Bleach.
Uh-huh.
Mm, kartka na podryw oraz
Washinoiba. <laughs> Kunza.
Uh-huh.
Huh?
może
Elza Nipsadu.
pierwszy pocałunek.
<laughs> Imprep.
Uh-huh.
Buena soup. <laughs> Zoppies.
Okej.
Bizo. Bizo.
<laughs>
Ja mi zrobię tutaj może screena.
Bobane.
Bo jak nie wyszło tam na dworze, znaczy w domu, to spróbujemy na dworze. Mm. A widać, że trochę się mają ku sobie, a przynajmniej Serafin poczuła taką delikatną miętę. Mm.
<laughs> Oh. Kasoy Befi.
Mm. Spróbuj uwieść.
Oh, the Nerfta.
O, to im wyszło. A spróbujemy jeszcze jeden raz pocałunek.
<laughs> Ulaba. Uh-huh.
Huh?
Uh-huh.
Ojej.
The Zarf.
Widać, że wpadła w oko Calebowi.
Chew.
Uh-huh. Uh-huh.
A ten nawiał do domu. Dobra, to spróbujemy może, żeby, yy, że tak powiem, może nie tyle spędziła u niego noc, ale żeby sobie tak pogadali. Mm.
Nafta. <laughs> Oh, ho.
Okej. I spróbujemy raz jeszcze może, yy, no nie zostanie chłopakiem. Zapytaj, czy jest w związku, żeby wiecie, pocałowała go, ale to nie zostanie, nie oznacza, że od razu zostaną mężem i żoną, czy coś w tym stylu. I może pochwal wygląd y, oraz wymieńcie się numerami.
Oh.
Y, I może coś z zabawnych jej wybierzemy. Żeby, wiecie, taka mini randka, ale tak nie do końca. Y, jeszcze spróbujemy tutaj
Falabalom.
Mm-hmm.
y, pocałuj.
Hoo Harpin. Sweck. Flarb.
A, jest singlem, więc no jest szansa, że coś z tego
Farouche. <laughs>
Oh.
wyjdzie.
<laughs>
Ja jeszcze tu bym chciała jeszcze raz pocałuj, żeby wiecie, jak nie wyjdzie pierwszy, to za drugim razem. Na razie widać, że mają się ku sobie.
Uh-huh.
I tym jakże y, miłym akcentem randki
Soida Shimi Baye Dabo Chest. Hey Piam.
y, przy siostrze,
Avlinisu Bosta.
Oh.
Washinoi Lonkas.
y,
Punare.
Uh-huh. So so.
że tak powiem, y, kończymy ten odcinek.
Arogaba. <laughs>
Zatem do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.
Dag dag.